Proszę Państwa, pogadajmy o czymś tak na luzie. Ostatnio były takie stresujące materiały, trzeba się było napinać emocjonalnie, a tu jest okazja, żeby pogadać trochę o World of Warcraft, chociaż dla niektórych pewnie to też jest stresujący temat, jeżeli ktoś był wielkim fanem WoWa i, i teraz ma przeżycia negatywne związane z grą, albo ktoś na przykład nienawidzi gier M M O, to też jest wkurzony, że a, nie będę miał o czym posłuchać. Proszę Państwa, pogadamy sobie o housingu w World of Warcraft, bo się pojawił artykuł obszerny na ten temat na stronie Blizzarda. Oczywiście z przymrużeniem oka, jako że to jest artykuł, który jest zrealizowany przez Blizzarda, no to trzeba go tak, tak brać, pod, trzeba brać to pod uwagę. Nie wiadomo, jak to będzie ostatecznie działało, ale to uważam, że to jest, że jest ciekawy temat. Ja od wielu, wielu lat jestem fanem World of Warcraft, wracam na każdy dodatek, chociaż muszę przyznać, że z każdym kolejnym dodatkiem szybciej się nudzę. I uważam, że największym błędem i problemem WoWa jest to, że to jest gra, która z każdym dodatkiem właściwie zabija content, który uprzednio został wprowadzony do gry. By Państwu przybliżyć trochę ten temat, są takie gry jak Elder Scrolls Online albo New World, które dosyć dobrze sobie radzą, bo dodając nowe treści nie zabijają poprzednich. Zwłaszcza Elder Scrolls Online jest, jest świetnym przykładem, gdzie są obszary z poprzednich dodatków, które nadal można odwiedzać, w których nadal można przeżywać przygody i one są wartościowe. I to powiększa świat. Każdy kolejny dodatek powiększa świat i powoduje, że mamy więcej powodów, by do tej gry zaglądać. WoW niestety i Blizzard robią to zupełnie inaczej i mimo tego, że jakość dodatków z reguły jest najlepsza, jeżeli chodzi o rynek gier M M O, no to ostatecznie zawęża to, to co możemy w świecie gry robić. I jak sobie człowiek przejdzie ten dodatek i tam porobi trochę rajdów, to w zasadzie nie ma po co siedzieć w WoWie. I to jest duży problem i nie wiem, dlaczego Blizzard do tej pory tego nie ogarnął. Może to jest taka wizja, która towarzyszyła wcześniej Activision Blizzard, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale każdy dodatek kolejny do WoWa fantastycznie się sprzedaje. To jest ogromny zastrzyk gotówki dla Activision Blizzard, więc robienie takiego dodatku, który jest kompletny i zamknięty, ma z kilku powodów sens. Po pierwsze, to się lepiej sprzeda. Po drugie, w związku z tym, że stary content traci na znaczeniu, to gracze, którzy chcą się bawić, muszą sięgać po ten, po ten nowy content, muszą kupić ten dodatek, muszą zapłacić pieniądze. Więc to mogą być takie czynniki, ale jak sobie popatrzymy na to, co ludzie robią w WoWie, no to wiemy, że są popularne serwery teraz, te takie, te pierwsze vanilla, czyli, czyli klasyki, to się klasik nazywa, i ten taki klasik trochę z kolejnymi dodatkami, nie wiem, na jakim etapie tam teraz jesteśmy, kataklizmu, czy, czy no nie, nie pamiętam, bo akurat tam osobiście nie zaglądam. Więc ja cały czas czekam i cały czas wracam do WoWa z taką nadzieją, że oni wymyślą jakiś system, który pozwoli nam przeżywać przygody ze starych dodatków, ale otrzymywać aktualne nagrody, bo to jest coś, co lubię. Lubię chodzić po świecie. Lubię odwiedzać miejsca, które już widziałem, albo takie, w których nigdy nie byłem, bo akurat jakiś dodatek na dłuższą metę mnie ominął.
Więc, więc to, lubię, lubię po prostu taki świat z pełną swobodą. WoW mi tego nie dostarcza, ale wiele osób jest zadowolonych, nie? To, że moją wizję ewentualnie Blizzard zaspokoi, to nic nie znaczy, może to będzie zły pomysł i doprowadzi do katastrofy. Ale pojawia się housing i o housingu mówi się w kilku kontekstach. Po pierwsze, będziemy mogli mieć swoje własne domy i odwiedzać je i zakładać w zasadzie też domostwa w towarzystwie naszych znajomych i to jest rzecz atrakcyjna, ale z jakiegoś powodu ma to także generować content wytwarzany przez graczy. Czyli gracze będą mogli sami sobie w jakiś sposób układać przygodę. Będą mieli jakiś dodatkowy powód, żeby bawić się w grę. Bo to jest też jedna z ważniejszych rzeczy w grach M M O. Stworzyć taki content, w którym gracze sami będą się odnajdywali. Ja na przykład grając w New Worlda mam taki sposób grania, że oczywiście robię sobie questy, robię sobie instancje, od czasu do czasu pójdę na jakiś raid, ale jak nie mam co robić, to sobie wejdę do świata i mówię, a przejdę sobie przez te dwie mapy i pozbieram sobie wszystkie drzewka, jakie tam są. I nieważne, czy to jest, czy to jest yy, kraina niskolevelowa, czy wysokolevelowa, zawsze tam znajdę coś dla siebie. Więc to są takie moje podróże przez świat New World. No i wtedy sobie tam chodzę, poluję sobie na jakieś czasami słabsze potwory, zbieram jakieś skórki, zbieram skałki, zbieram e, surowce, drewno i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc, więc to jest taka rzecz, którą warto w każdej grze M M O zrobić, e, dać ludziom okazję, żeby sobie sami układali przygody. Budowa nowego systemu mieszkaniowego w Azeroth jest w toku, a my zabieramy Cię za kulisy, aby dać Ci wczesny wgląd w to, nad czym pracował zespół do spraw rozwoju mieszkaniowego. To w Polsce chyba też mamy takie instytucje do sprawy rozwoju mieszkaniowego, co? Albo to były, świeżo jak się... Za, za komuny, jak się komuna kończyła. Uważaj, gdzie stawiasz kroki i nie przejmuj się kurzem. Kaski nie są wymagane. <clears throat> Okej. Jak przeczytałem na stronie Blizzarda kaski, to myślałem, pierwsza rzecz, jakiej pomyślałem, to o pieniądzach, a dopiero potem się zorientowałem, że chodzi o to, co można mieć na głowie. Tego typu kaski. Witajcie w domu, poszukiwacze przygód. Z przyjemnością rozpoczynamy pierwsze spojrzenie na housing w World of Warcraft i dzielimy się z wami niektórymi z naszych filozofii i planów dotyczących tej nowej funkcji. Po pierwsze skupimy się na naszych filarach projektowania wysokiego poziomu housingu, a także omówimy kilka kluczowych obszarów housingu, podczas gdy kładziemy podwaliny pod przyszłe dyskusje. Mamy wiele do omówienia, więc do dzieła. Przy okazji bierzcie pod uwagę, że to jest artykuł po angielsku, on jest tłumaczony dosyć swobodnie, więc mogą się pewne nieścisłości tutaj, proszę Państwa, pojawiać. Nie, nie słyszeli Państwo o housingu? No to tym bardziej to może być nowa rzecz, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok, że to jest, no, mają zapłon taki powo-, powolny, lepiej późno niż wcale, to po pierwsze. Po drugie, Blizzard się parę razy przejechał na tym, że wprowadzili funkcjonalności do gry, które w zasadzie są wykorzystywane bardzo, bardzo rzadko i nie są do końca przekonani, czy przeznaczanie pewnych środków na te funkcjonalności ma sens na dłuższą, na dłuższą metę. Pamiętam, jak Blizzard się skarżył, że wprowadzili fryzjerstwo i się okazało, że ludzie z tego fryzjerstwa korzystają raz na pół roku na przykład. Ale to i tak moim zdaniem bardzo potrzebna funkcja, tylko kwestia przeniesienia środków z jednego, z jednej rzeczy na drugą i się może okazać, że coś w dłuższej perspektywie nie działa do końca tak, jak chcieli, że to nie było warte tych pieniędzy.
Housing w sensie, że garnizon? Zaraz sobie poczytamy dokładnie. Nie, chodzi o to, że gracze będą mieli domki i będą mogli je przyozdabiać i budować. Czy to w retailu? Tak, tak, to na pewno w retailu. Raczej nie sądzę, żeby na klasiku był housing, bo to wszystko jest zbudowane w oparciu o ten aktualny content. Podczas opracowywania tak dużej nowej funkcji przydatne jest rozpoczęcie od zdefiniowania jej filarów. Pomagają one zespołowi programistów dojść do porozumienia przed rozpoczęciem tworzenia, a także stanowią światło przewodnie podczas podejmowania decyzji i określenia priorytetów. Ważne jest, aby pamiętać, że chociaż te filary mają szeroki zakres z natury, nie obejmują wszystkiego. To, że coś nie jest wymienione w filarze, nie oznacza, że nie jest ważne lub nie jest częścią funkcji. Proszę Państwa, bezpieczna ekspresja. Naszym najwyższym priorytetem jest umożliwienie graczom zbudowania domu, który odzwierciedla ich własne gusta lub gusta ich warbandu. Stanowi pożądane tło do odgrywania ról lub po prostu pozwalają graczom stworzyć coś w locie fantazji. Tak to się nazywa. Zestaw narzędzi powinien być wystarczająco łatwy, aby ktoś bez doświadczenia w trzy D mógł się nim wygodnie posługiwać i z powodzeniem go używać. Ale powinien być również wystarczająco wydajny, aby gracze mogli nas zaskoczyć swoimi kreacjami lub zagłębić się w szczegóły. To jest ważna informacja, dotyczy Warbanda, bo housing nie sprowadza się tylko i wyłącznie do jednej postaci, tylko do, do grupy postaci, którą, którą dzisiaj w zasadzie zarządzamy w WoWie. To był ruch w dobrą stronę, ja bardzo lubię Warbandy. Ostatecznie i tak większość czasu spędzam grając swoim hunterem, chociaż ostatnio w ogóle nie gram. Natomiast no fajnie, że, że częścią tych domostw będą też postacie, które żeśmy stworzyli. Mam nadzieję, że będzie ich więcej niż tylko... Na ekranie teraz chyba są cztery. Mam nadzieję, że w tych domach będzie mogło być więcej osób. Głęboko społeczny ma to być system. World of Warcraft jest fajniejszy z innymi graczami, albo mniej fajny. To zależy, na jakich graczy trafisz. Problem, pierwiastek ludzki w grach często jest kłopotliwy, bo znajdą się tacy, którzy są tutaj po to, żeby ci popsuć zabawę. Są tacy, którzy cię wesprą albo potrzebują twojej pomocy, ale też będą tacy, którzy będą ci życie utrudniali. O tym też trzeba pamiętać. Podczas gdy gracze mogą cieszyć się domami wyłącznie w pojedynkę, jego systemy zostały zaprojektowane na podstawowym poziomie, aby zachęcić do interakcji, gry i postępów ze znajomymi, sąsiadami, gildiami i szerszą społecznością w znaczący sposób. Długotrwała podróż. Mieszkania są tworzone jako wiecznie zielony dodatek do gry z własną mapą drogową, obejmującą wiele poprawek i przyszłych rozszerzeń. Mieszkania nie są czymś, czego gracze powinni się spodziewać, że dokończą, ale zamiast tego nieustannie wyczekują kolejnej wersji mieszkań, czy to nowej zawartości, czy systemów. Jest to długoterminowe zobowiązanie dla nas jako deweloperów i oferuje graczom nagrody na całej drodze. Zakładam, że ten housing to jest nie tylko miejsce, które będziemy mieli, mogli ozdaba-, ozdabiać, ale też zakładam, że to może być miejsce, które spowoduje, że inne miejsca w świecie WoWa będą dla nas atrakcyjne. Nie wiem, czy pamiętacie archeologię. Archeologia to moim zdaniem był bardzo fajny system, który ostatecznie kiepsko został wykonany, który skłaniał nas do tego, żeby podróżować po świecie, żeby sobie odkrywać jakieś archeologiczne tajemnice danych rejonów. I można było dzięki temu odwiedzać miejsca, które teraz już nie są częścią dodatku, żeby właśnie odkryć te tajemnice, ale ostatecznie to się nie sprawdziło, bo to, co żeśmy odkrywali, nie było przesadnie ciekawe.
W Elder Scrolls Online jest archeologia i działa dużo, dużo lepiej, bo można znaleźć elementy albo fragmenty ekwipunku, po złożeniu których w całość dostajemy legendarny przedmiot, który ma nawet wartość w endgame'ie aktualnie. Czyli możemy odwiedzać stare miejsca, przeszukiwać jakieś wykopaliska archeologiczne i znaleźć coś, co ma wartość długoterminową. To jest coś, co w WoWie się nie zdarza i to jest coś, czego moim zdaniem w WoWie bardzo brakuje. Przynajmniej dla takiego gracza, jakim ja jestem. Skupienie się na domu. Widzieliśmy wiele dyskusji i spekulacji społeczności na temat, gdzie gracze mogli mieć domy. Wcześniej zdecydowaliśmy, że na początku będą dostępne dwie strefy mieszkalne. Jedna dla Przymierza i jedna dla Hordy, z większą liczbą możliwych miejsc do zamieszkania w przyszłości. Strefa Przymierza czerpie inspirację z lasu Elwynn, z akcentami Westfall i Duskwood, a strefa Hordy jest inspirowana Durotarem, jego wybrzeżem i Azsharą. Istnieją dwa główne powody tej decyzji. Posiadanie wielu stref mieszkaniowych koliduje z drugim filarem projektowania funkcji, która jest głęboko społeczna. W świecie, w którym gracze mogą mieszkać w wielu różnych strefach, stają się coraz bardziej rozproszeni i nawet przy agresywnym shardingu szansa zobaczenia innych graczy, a co dopiero interakcja z nimi szybko spada. Nie wiem, czy to jest problem, który was dotyczy w WoWie, albo jest dla was w ogóle problemem. To, że nie spotykamy w świecie zbyt wiele osób innych, że tracimy kontakt z innymi graczami, że nie widzimy ich w tawernach, bo nie ma sensu, przeskakujemy tylko z instancji do instancji albo z battlegrounda do battlegrounda. Brakuje innych ludzi w ramach podróży, brakuje obecności innych graczy. Z mojej perspektywy to nie jest problem, bo ja lubię samotność w świecie M M O, natomiast lubię czuć obecność innych graczy jako tło. Żeby mi nie przeszkadzali, żeby mi nie wchodzili w drogę, to jest coś, co, co, co mi pasuje, ale szukam takich miejsc, gdzie by ci ludzie byli, gdzie by można było posłuchać ich rozmów, żeby można było zobaczyć, jak się bawią, jak spędzają czas tak właśnie społecznie. To tego brakuje i ten housing ma tę funkcję wypełnić. Ma, ma, ma zapewnić nam miejsce, które nie kolu-, nie koliduje z naszą przygodą, w której obecność innych ludzi będzie odczuwalna. Więc zamysł moim zdaniem jest bardzo dobry i powiedziałbym, że diagnoza problemu też moim zdaniem jest bardzo dobra. Strefy wymagają dużo pracy. Wolelibyśmy wykonać świetną robotę z małą liczbą stref, niż wykonać przyzwoitą pracę z dużą liczbą. To jest taki argument, że lepiej zrobić dobrze tylko kilka stref, niż zrobić bardzo dużo stref, ale z średnim nakładem pracy. Więc zaczynamy od tych dwóch stref jako punkt wyjścia. I zdecydowali się na taki wygląd, ponieważ to są kultowe miejsca dla, dla frakcji. I, i wielu, wielu graczy będzie się tam czuło jak w domu. Ciekawe, jak to będzie działało, kiedy w Warbandzie mamy postacie z, z Przymierza i postacie z Hordy. Pewnie będzie można sobie wybrać jedną frakcję, ale nie chciałbym takiej sytuacji, że, że ja mam, bo ja mam kilka postaci, rzecz jasna, w samym Warbandzie mam część z Hordy, część z Przymierza, głównie z Hordy, ale mój Hunter akurat jest w Przymierzu, więc wolałbym, żeby on tam jednak obcował z moimi pozostałymi postaciami.
Tak czy inaczej, Blizzard informuje tak. Jesteśmy podekscytowani tym, co uda nam się osiągnąć dzięki tym dwóm strefom. W przyszłych aktualizacjach będziemy dzielić się szczegółami na temat tego, co to oznacza. Podobnie w społeczności toczyły się dyskusje na temat tego, czy housing będzie grą pay to win, czy nie, a także inne rozmowy na temat prawdziwych pieniędzy. W naszych wewnętrznych rozmowach byliśmy zgodni, że housing jest zaprojektowany przede wszystkim tak, aby skupić się na graczach, a nie przychodach. Och, jaka piękna. O, skoro tak mówią, no od kamień z serca, od razu mi lepiej. Wiecie, to jest... Ja uważam, że to jest bardzo, bardzo kiepska konstrukcja gry, gdzie mamy, kupujemy grę, płacimy abonament i jeszcze są mikrotransakcje. To nie powinno mieć miejsca. Totalnie. Te mikrotransakcje w tej grze nie powinny mieć miejsca. No ale z jakiegoś powodu gracze WoWa zaakceptowali ten stan rzeczy i, i mają miejsce. To jest absurdalne. Wyobrażacie sobie grę, która byłaby opłacana na tak wielu poziomach? Kupujecie grę, kupujecie dodatek, płacicie abonament i jeszcze bierzecie udział w mikrotransakcjach. To są trzy metody płatności zaimplementowane w jednej grze. Wiadomo, że WoW jest legendarną produkcją, ale wydaje mi się, że powinniśmy znacznie głośniej protestować przeciwko temu. Ja przykładowo nie uczestniczę w mikrotransakcjach w ogóle. I uważam, że nie kupuję ani mountów żadnych, żadnych, nic, absolutnie nie uczestniczę. Nawet gdybym mógł te pieniądze zarobić farmiąc w grze, to i tak nie kupię nic, co jest w mikrotransakcjach. I każdy powinien się tak, każdy powinien się tak postawić, nie? To nie powinno mieć miejsca. Jestem w stanie zaakceptować abonament, jestem w stanie zaakceptować yy, płatny dodatek, ale mikrotransakcje to już jest przegięcie totalne. I gdybym z WoWem nie miał takiej długiej historii, to pewnie bym olał tę grę kompletnie. Ale, żeby wszystko jasne, Housing będzie oferować setki i setki dekoracji, to z angielskiego hundreds and hundreds powinno po prostu setki dekoracji i personalizacji domów za pośrednictwem nagród w grze, ale będzie również oferować mniejszą liczbę przedmiotów w sklepie z gotówką. No i co? No i zgadnijcie, jak będą wyglądały te przedmioty w sklepie. Gwarantuję Państwu, że więcej napracowania włożą graficy w te przedmioty, które są w sklepie, niż te, które będą dostępne w świecie gry. Bo tak to działa, to jest patologiczny system, zawsze tak będzie. Rzeczy, które możecie kupić w sklepiku, z reguły są ładniejsze od tych, które możecie zdobyć w grze. I większość gier, nawet tych super uczciwych, tak ma, na przykład Path of Exile dwa. W Path of Exile dwa skiny, które kupujemy w sklepie, są bardzo ładne, tylko że Path of Exile jest za darmo. I ostatecznie wcale nie musisz tego robić. Więc tam jest jakieś uzasadnienie. Tu macie do czynienia z mikrotransakcjami, z abonamentem. Dobra, nieważne, bo już się wpieniam, a nie o to chodzi, nie? Chciałem spokojny materiał zrealizować. Chcemy, aby gracze mieli jak najwięcej opcji na stworzenie idealnego domu w Azeroth. No, bardzo miło.
W ramach naszego skupienia na szerokiej adopcji chcieliśmy zapewnić, że mieszkania są dostępne dla każdego. Szerokiej adopcji? Tak to przetłumaczyło, więc tak zostawię. Jeśli chcesz mieć dom, możesz go mieć. Bez wygórowanych wymagań lub wysokich kosztów zakupu. Bez loterii i bez uciążliwego utrzymania. A jeśli twoja subskrypcja wygaśnie, nie martw się, twój dom nie zostanie zajęty. Twoje domy są również współdzielone przez twoją warbandę, a twoje różne postacie mogą przychodzić i wychodzić kiedy chcesz, więc twoja postać orka może bez problemu przebywać w twoim domu przymierza. O, to jest dobra informacja. Nagrody za mieszkania są również współdzielone przez twoją warbandę, więc będziesz mógł korzystać ze swojej kolekcji dekoracji niezależnie od tego, która postać ją zdobędzie. Okej, czyli współdzielone. Krótko mówiąc, jeżeli masz postać z przymierza, możesz mieć dom w przymierzu i te, te, ten dom może być odwiedzany przez twoje postacie z hordy, ale ja bym wolał mieć jeden dom, skupić się tylko na jednym i żeby tam wszystkie moje postacie były, bo tam przyozdabianie dwóch domów naraz to już trochę za dużo, jak na moje potrzeby. Ja się lubię bawić w takie rzeczy, ale, ale może bez przesady. Zresztą dla mnie te domy, one muszą mieć jakąś funkcję, nie tylko ozdobną, nie, nie, nie tylko społecznościową. Ja chciałbym mieć tam warsztaty krafterskie i tak dalej, i tak, tego typu rzeczy, które mają wpływ na, na gameplay. To chciałbym mieć, bo samo ozdabianie domu, no powiedziałbym, że to może niektórego zachwy- kogoś może zachwycić, mnie niespecjalnie na dłuższą metę. Co więcej, nie tylko warbandy przekraczają granice frakcyjne, ale także przyjaźnie, więc będziesz mógł mieszkać lub odwiedzać domy swoich przyjaciół lub członków gildii oraz ich sąsiedztwa z minimalnymi ograniczeniami dotyczącymi frakcji. Na przykład podczas gdy twoja postać ludzka nie może kupić domu w strefie hordy, twoja postać trolla w tej samej warbandzie może. A następnie twój człowiek może go używać tak, jakby był jego własny. No okej. No czyli, czyli do tego to się sprowadza. Ale wiecie, ja też liczyłem na to, że ten warband będzie tam obecny. To znaczy, jeżeli ja gram swoim e, na przykład Worgenem, e, Hunterem, to chciałbym, żeby po tym domu przechadzał się mój druid Tauren. To, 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 to mnie cieszy. Na tym, na tym polega jakby cały urok tego warbandu, polega na tym, że przy ognisku siedzi cztery postacie. Ja sobie wybieram jedną, ale te trzy pozostałe tam sobie siedzą i smażą kiełbaski albo robią jakieś inne rzeczy. Nie wiem, co oni robią, jak ja nie patrzę. Cholera wie. Same chłopaki tam są, więc tym bardziej wolałbym nie wiedzieć. Więc, no, ale tak czy inaczej wpuściłbym ich do domu. Chciałbym, że chciałbym ich widzieć na co dzień. Zanim przejdziemy dalej, chcielibyśmy wspomnieć o koncepcji sąsiedztw jako małej zajawki. Domy są zorganizowane w około pięćdziesiąt dziesiątek sąsiedztw, pozwalając graczom mieszkać obok siebie. To jest fajna funkcja i o tym mówiłem w, w ramach tych społecznościowych rzeczy. Współpracować i dzielić się nagrodami za bycie częścią sąsiedztwa. Sąsiedzi są instancjono- sąsiedztwa są instancjonowane, ale co najważniejsze, są również trwałe, więc twoi sąsiedzi mogą być twoimi sąsiadami przez wiele lat lub dopóki jeden z was się nie wyprowadzi. Sąsiedztwa występują również w dwóch wariantach. Kurde, nie dość, że się muszę martwić o sąsiadów tutaj, to jeszcze będę miał wrednych sąsiadów po, w grze. Ale zakładam, że tutaj wredny sąsiad może ci na przykład nasrać na wycieraczkę, a w grze raczej to nie będzie miało miejsca. Żeby wszystko było jasne, pozdrawiam bardzo serdecznie, mam super fajnych sąsiadów tutaj, gdzie mieszkam. Mam nadzieję, że też takich będę miał w grze. No to jest, to jest właśnie ten, ten aspekt społecznościowy, to jest, to jest fajny zamysł. Pytanie, jak często ludzie będą chcieli spędzać czas w tych domach. Żeby ludzie chcieli spędzać czas w tych domach, muszą mieć powód. Jaki może być powód? Na przykład, jeżeli w tych domach jest dostęp do domów aukcyjnych, albo jest do stanowisk crafterskich, albo są jakieś inne sytuacje, które nas skłaniają do tego, żeby tam spędzać czas. Bo jak będziemy tam tylko wpadali na chwilę, żeby coś przyozdobić i wypadali stamtąd, to na co są nam te opcje społecznościowe? Pomysł jest bardzo dobry, idee, które za tym stoją, są bardzo dobre, tylko pytanie, czy motywacja dla graczy będzie wystarczająca, żeby tam być. Bo co mi z tego, że jestem w miejscu, w którym może być mnóstwo innych ludzi, jeżeli nie mam żadnego powodu, żeby tam przybywać poza tym, żeby ludzi zobaczyć. Funkcjonalność musi tam jakaś być. No ale o tym, o tym na razie nie piszą. Piszą jeszcze o publicznych dzielnicach, za których tworzenie i utrzymanie odpowiadają w razie potrzeby serwery gry, prywatne osiedla tworzone przez grupy przyjaciół lub gildie, w których można wspólnie mieszkać, rozwijać się i dostosowywać. Zatem pojedynczy gracz może mieć dom, a społeczność może mieć sąsiedztwo. Więc zamysł jest bardzo dobry, ale powtórzę to, co powiedziałem na końcu, musi być jakiś powód dla siedzenia w tym miejscu, inny niż społecznościowy. Bo gdyby, bo, bo są ludzie, którzy grają WoWa społecznościowo i oni siedzą gdzieś w, w tawernach i sobie tam uprawiają jakiegoś er pe gie w ramach tego. I, I oni nie potrzebują osiedla specjalnie. Może będą przeżywali to trochę szerzej, ale uważam, że jeżeli będziemy mieli okazję budować tam warsztaty, wzmacniać, rozwijać je w jakiś sposób, to to ma sens, bo ostatecznie i tak wszyscy będą siedzieli tak, jak piszesz tutaj, wszyscy będą siedzieli pod domem aukcyjnym, bo bardzo dużo czasu się tam spędza. Więc, więc po co? Po co będą? Po co? To jest najważniejsze pytanie, na które nie znalazłem tu odpowiedzi. Po co gracze mają tam spędzać czas? Co spowoduje, że będą chcieli spędzać ten czas? I co spowoduje, że będą się widzieli? Co z tego przyjdzie, że będą się widzieli? No bo to no, już równie dobrze mogę iść na, do knajpy z kumplami. To nawet lepiej, bo zdrowiej. Piwa się napije i być może zaczerpnę świeżego powietrza. Zobaczymy, co Blizzard zrobi. Wygląda to obiecująco, ale czy to będzie obiecująco zrealizowane, to czas pokaże.